Za chwilę opowieść o pewnej zagadce, której rozwiązanie świat zawdzięcza trzem młodym Polakom. To był decydujący wkład Polski w zwycięstwo aliantów w II wojnie światowej. W latach 30. ubiegłego wieku nasi matematycy Marian Rejewski, Jerzy Różycki i Henryk Zygalski złamali kod niemieckiej maszyny szyfrującej Enigma. Ich prace doprowadziły do powstania w zakładach AWA kopii urządzenia, zwanej Polską Enigmą. Przypomnę tę historię dziś z dwóch powodów. Pierwszy, właśnie dowiedzieliśmy się, że o polską Enigmę dzięki wsparciu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego wzbogacą się zbiory Muzeum Historii Polski. Maszyna pochodzi z Instytutu Piłsudskiego w Londynie. I drugi powód, w najbliższą sobotę minie 81 lat od przekazania Francuzom i Anglikom właśnie tej polskiej Enigmy. To był 25 lipca 1939 roku. Wiele lat temu Jan Nowak-Jeziorański w felietonie Polska z oddali w radiowej Jedynce przypomniał to spotkanie niedaleko miejscowości Pyry pod Warszawą, gdzie w lasach kabackich znajdowała się pilnie strzeżona i zakamuflowana tajna stacja Biura Szyfrów drugiego oddziału Sztabu Głównego.
Zdumionym gościom pokazano precyzyjny duplikat niemieckiej maszyny do szyfrowania Enigma, zrekonstruowanej przez trzech matematyków z Uniwersytetu Poznańskiego. Enigma uchodziła za ostatni krzyk techniki. Niemcy do końca wojny nie wierzyli ani przez chwilę, by nieprzyjaciel mógł kiedykolwiek odczytywać depesze szyfrowane mechanicznie przez Enigmę. W sąsiednim pokoju pokazano gościom trzy żelazne szafy. Zawierały one wynalazek Rejewskiego, bomby, czyli urządzenia służące do rozbijania szyfrów Enigmy. Trzej młodzi studenci Uniwersytetu Poznańskiego wyróżnili się w 29 roku spośród 20 innych matematyków biorących udział w kursie szyfrantów. W czasie egzaminu w ciągu paru godzin rozbili skomplikowane kryptogramy. Najzdolniejszy z nich, Marian Rejewski, lat 24, po jednorocznych studiach uzupełniających w Getyndze, zatrudniony został w biurze szyfrów mieszczącym się wówczas w Pałacu Saskim nad grobem nieznanego żołnierza. Dwa jego koledzy, Zygalski i Różycki, dołączyli w rok później. Tajemnica Enigmy została ofiarowana sprzymierzeńcom. Angielski historyk Enigmy, David Kahn, tak o tym pisał. Anglicy otrzymali w tym dniu od lojalnego sojusznika sposób zdobywania najbardziej strzeżonych tajemnic nieprzyjaciela.
Francuzom i Anglikom, jak twierdzi Kahn, brakowało wizji i woli. Polacy mieli jedno i drugie.
Enigma służyła Niemcom do przekazywania najtajniejszych informacji w wojsku i w agendach państwowych, podkreśla Grzegorz Rutkowski, historyk z Muzeum Historii Polski.
Było to urządzenie, które szyfrowało przekazywane informacje depesze drogą radiową. I konstrukcja tej maszyny, opierająca się na specjalnym okablowaniu, wirnikach, sprawiało, że dla jednej nadanej litery była ogromna ilość dostępnych kombinacji jej zaszyfrowania. Szacuje się, że wynosiły one w zależności od zastosowanych wirników od 10 do potęgi 23 do nawet do 10 do potęgi 114, czyli liczby niewyobrażalne. To sprawiało, że szyfr nadanej depeszy można było złamać, ale potrzebna do tego ilość operacji była tak wielka, że bez specjalnych urządzeń mogły minąć tygodnie, miesiące, nim jedna depesza mogła zostać odczytana. A takich depesz nadawano przecież setki, a w pewnym okresie nawet tysiące. Polski wywiad był w stanie złamać szyfr Enigmy, dokonać udanego ataku na szyfr Enigmy. Natomiast stanęliśmy tutaj przed dużym wyzwaniem. Jak przyspieszyć ten proces? I tutaj Polakom udało się stworzyć własną polską maszynę szyfrującą Enigmę. Nie wiedząc, jak ona jest do końca zbudowana, znając tylko metodę jej funkcjonowania, bazując na dostępnych informacjach z tych komercyjnych wersji Enigmy, w Warszawie, w zakładach AWA, na zlecenie polskiego wywiadu, Polacy stworzyli kopię maszyny szyfrującej Enigma. I właśnie ta maszyna szyfrująca Enigma, wykonana przez Polaków, zasili zbiory Muzeum Historii Polski.
Do wybuchu wojny wyprodukowano kilkadziesiąt kopii Enigmy w Polsce. Po 1 września 1939 roku, po ewakuacji biura szyfrów i firmy AWA do Francji, do tego kraju trafiły prawdopodobnie dwa egzemplarze polskiej Enigmy. Odtworzono dokumentację i na południu Francji rozpoczęto ponownie produkcję do czasu wkroczenia tam wojsk niemieckich w 1942 roku. Używany w ośrodku Cadiz sprzęt został ukryty przed ewakuacją personelu. Część polskiej ekipy przez zieloną granicę dotarła do Hiszpanii i dalej do Wielkiej Brytanii. Dopiero w maju 1945 roku Rejewski i Zygalski mogli podjąć wyprawę z Londynu na południe Francji, by odzyskać pozostawione tam przed ewakuacją rzeczy osobiste oraz część sprzętu kryptologicznego. Kiedy wracali do Londynu, w ich bagażu znalazł się także egzemplarz polskiej Enigmy, przechowywany obecnie w działającym od 1947 roku Instytucie Józefa Piłsudskiego w Londynie. To jedna z czterech maszyn, której części zostały wyprodukowane w Paryżu w 1940 roku.
Po czym przetransportowane do południowej Francji i w 1941 roku zmontowane przez inżynierów polskiej ekipy. Polska Enigma wygląda jak średniej wielkości maszyna do pisania zamknięta w drewnianej skrzynce. Nie tak dawno nasz radiowy korespondent na Wyspach Adam Dąbrowski opowiadał o jednej z wystaw Instytutu Józefa Piłsudskiego w Londynie z polską Enigmą w roli głównej i jeszcze innym obliczu tej historii, znaczeniu tej maszyny w powojennych pracach Alana Turinga, brytyjskiego matematyka, kryptologa, twórcy tzw. maszyny Turinga, jednego z ojców informatyki i sztucznej inteligencji, czyli rzec można komputerów.
Everyone thinks Enigma is unbreakable.
W takich filmach jak Gra Tajemnic z Benedictem Cumberbatchem rola Polaków bywa niestety marginalizowana. Niesłusznie, mówi mi Olga Topol z Instytutu Józefa Piłsudskiego.
Bez Rejewskiego, bez Zygalskiego, bez Różyckiego nie byłoby później Alana Turinga.
A teraz w Londynie przypomnę o tym maszyna, która zmieniła losy świata.
To jest obieg, który skrócił II wojnę światową prawdopodobnie o 2-3 lata.
Maszyna to rekonstrukcja, dzięki której teoretyczny model naszych naukowców dało się wypróbować, a potem zaprzęgnąć we wspólny wysiłek wojenny. Bo jak podkreślał Dermot Turing, bratanek Alana, historia rozszyfrowania Enigmy to przykład wzorowej współpracy między narodami. Wiemy, że zaczęło się od informacji, jakie Niemcom wykradli Francuzi, potem przekazali je Polakom, a Polacy podzielili się nimi z Brytyjczykami. To jak wyścig sztafety. Wystawa współorganizowana jest przez naszą ambasadę w Londynie.
Enigma była wyjątkowym wynalazkiem w historii szyfrów, uważa major magister inżynier Krzysztof Mańk z Instytutu Matematyki i Kryptologii Wojskowej Akademii Technicznej.
Wcześniej szyfry realizowane były przez człowieka. Człowiek miał rozpisany jakiś algorytm postępowania i to człowiek przeprowadzał cały etap szyfrowania, a potem wysyłano to, tak jak i w przypadku Enigmy, alfabetem Morsa. Wyjątkowość Enigmy polegała na tym, że wprowadzono tutaj bardzo skomplikowaną elektromechaniczną maszynę.
Wirniki, bębenki?
Połączenia, łącznice, bębny odwracające, zmienne położenia, tego naprawdę było bardzo dużo. Szacuje się, że Enigma posiadała 10 do 114 kombinacji położeń swoich. To jest straszna liczba, nawet jak na dzisiejsze czasy.
Algebra, teoria grup, teoria permutacji matematycznej to były te narzędzia, którymi łamali te bębenki, wirniki trzej polscy matematycy.
Tak, mówi się, że twierdzenie Rejewskiego, które mówiło o pewnych własnościach permutacji właśnie, to było to twierdzenie, które wygrało II wojnę światową.
Udało się tym młodym ludziom zaprząc bardzo mocny aparat matematyczny do tego, żeby tę maszynę złamać. Tutaj złamać znaczyło odtworzyć jej budowę wewnętrzną. Oni nie znali budowy Enigmy, wiedzieli tylko ogólnie, na jakich zasadach ona funkcjonuje. Natomiast tajne były dla nich początkowo połączenia jej wewnętrzne, czyli to, jak właśnie te bębenki są dokładnie zbudowane. I to udało się Rejewskiemu tylko i wyłącznie na podstawie jego dedukcji odtworzyć.
Chociaż materiały Polacy otrzymali od Francuzów, bo Francuzi i Brytyjczycy już dawno próbowali się za sprawę zabrać, niestety się nie udało. Francuzi zdobyli to już w 1931 roku od Hansa Thilo Schmidta.
Francuzom udało się zdobyć zestawy kluczy dziennych, które w dużym stopniu ułatwiły pracę Rejewskiemu, ale tym niemniej dalej sama maszyna była enigmą, zagadką.
Dlaczego to polskim matematykom świat zawdzięcza złamanie kodu Enigmy? Profesor Jacek Miękisz z Wydziału Matematyki, Informatyki i Mechaniki Uniwersytetu Warszawskiego.
No, były potrzeby związane z bezpieczeństwem, no, z zbliżającą się wojną, więc to było bardzo ważne. I pewien rodzaj atmosfera, entuzjazm wynikający z tej niepodległości, wydaje mi się, no i też wykształcenie ich talenty.
Czyli Polacy mają talent do matematyki? Nie chcę tu jakichś teorii genetycznych, panie profesorze, tworzyć.
No właśnie, ja bym był sceptyczny, jeżeli chodzi o teorie genetyczne. Genetyką trudno się chwalić, bo każdy jest, jak mu się dostało. Natomiast można się chwalić tym, że umożliwiano młodym ludziom, nie tylko młodym ludziom, umożliwiano im rozwijanie swoich pasji, umożliwiano im pracę. Być może w innych krajach nie stworzono tych możliwości rozwoju. Można by się z tego chwalić, aniżeli z genetyki, że...
A ja spotkałam się z taką teorią, że opresyjne 120 kilka lat niewoli, kiedy Polacy mieli ograniczone możliwości, żeby uczyć się, dysponowali tylko swoją głową, to w takich sytuacjach kryzysowych, co mamy w głowie, to nam nikt tego nie zabierze. Czy to też może być taki trop odpowiedzi na to pytanie?
Oczywiście no, w sytuacjach kryzysowych, jak wiemy, tutaj Polacy są szczególnie na tym polu doświadczeni. Umiemy się połączyć, umiemy razem działać i wykorzystać to, co można.
I wykorzystać to, co można.
Czasy dobre rozleniwiają.
W Warszawie w lipcu 1939 roku we francuskiej delegacji był Gustave Bertrand, ówczesny szef francuskiego biura szyfrów, który po latach ujawnił rolę polskich matematyków.
J'ai toujours été poursuivi par le démon. Et puis un jour, un fonctionnaire de la section des chiffres de Berlin, Schiffster, Reichswehr Ministerium, s'est offert à nous pour nous donner tout ce que nous voulions en matière de chiffres sur l'armée allemande.
Postarałem się, aby przydzielono mnie do służby wywiadowczej. Pewnego dnia pracownik biura szyfrów z Reichswehry w Berlinie zaofiarował się dostarczyć nam potrzebne materiały w zakresie szyfrów armii niemieckiej. Od początku pytałem go o wszystko, co dotyczyło maszyny szyfrowej Enigma, będącej w posiadaniu armii niemieckiej.
Et dès le début, je lui ai demandé tout ce qui concernait.
Nasi kryptolodzy nie byli w stanie zająć się tą sprawą.
Nous n'avions pas de mathématiciens
Nie mieliśmy matematyków tej klasy, jakich mieli Polacy.
comme avait les Polonais. Et les Polonais ont confié cette étude À trois savants, autres.
Polacy powierzyli tę sprawę trzem uczonym.
Les meilleurs étaient M. Rejewski, M. Różycki et M. Zygalski. À cette réunion du 25 juillet 1939, réunion mémorable d'ailleurs, au cours de laquelle le colonel Langer, le chef polonais, m'a remis deux machines, une et une à charge pour moi de la faire parvenir à Londres.
Na zebraniu 25 lipca 1939 roku, pamiętnym zresztą zebraniu, pułkownik Langer, szef służby polskiej, wręczył mi dwie maszyny, jedną dla nas, a drugą dla Londynu, zobowiązując mnie, abym dostarczył ją do Londynu.
To była wypowiedź z początku lat 70. ubiegłego wieku zawarta w filmie dokumentalnym Andrzeja Trzosa-Rastawieckiego pod tytułem Enigma z 1976 roku. W Wielkiej Brytanii żył jeszcze Henryk Zygalski. Jerzy Różycki zginął w czasie wojny w 1942 roku. W Polsce mieszkał Marian Rejewski. We wspomnianym filmie jest rozmowa z nim przeprowadzona przez reżysera.
Wojna się kończy. Pan jako kryptolog tej wojny traci zawód. Czy jest już za późno, by wrócić na uniwersytet?
Bardzo trudno byłoby.
Czy w tym okresie ma pan poczucie sukcesu, spełnienia życia?
<laughs> To jest pytanie rzeczywiście bardzo, bardzo takie osobiste. Mi się wydaje, że nie. Mi się wydaje, że nie.
Znaczy w tym czasie, w kręgu pana bliskich, znajomych, ludzie wiedzą o Enigmie?
Nie, absolutnie nic nie wiedzą. Z moich ust nie dowiedzieli się absolutnie niczego. I nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł skąd inąd wiedzieć. Nie, wykluczone, zupełnie wykluczone.
Proszę pana, kiedy dowiedział się pan, jaką rolę, ale w całej wojnie odegrała Enigma?
No to właściwie dopiero z książki angielskiego autora Winterbothama.
Który to był rok?
To był 1974 rok.
Czyli o pełnej roli Enigmy dowiedział się pan mając lat 70.
Tak. 70 lat, tak jest.
Przez kilka powojennych dziesięcioleci prawda o znaczącym udziale Polaków w złamaniu kodu Enigmy była nieznana ogółowi. W czasie II wojny światowej Elizabeth Rose, Angielka, pracowała w Bletchley Park, tajnej siedzibie zespołu brytyjskich kryptologów, położonej 80 kilometrów od Londynu. W jednej z moich audycji powiedziała, że największe zasługi w rozszyfrowaniu niemieckich depesz mają Brytyjczycy.
In the section where I was, but there were Polish people working at Bletchley Park.
W dziale, w którym pracowałam, nie było Polaków, natomiast w ogóle w Bletchley Park pracowała grupa Polaków.
You see, the secrecy was so strong that when you met people in the canteen or outside, you never talked about anything that went on in your office, and you didn't know what they were doing in their offices.
Wszystko było objęte ścisłą tajemnicą i nawet gdy spotykaliśmy się z innymi pracownikami podczas lunchu w stołówce albo po prostu na korytarzu, to nigdy nie rozmawialiśmy o tym, co kto robi w swoim biurze. I tak było jeszcze przez 20 lat po wojnie.
It's only in the last few years that the whole thing has come out, really.
Churchill nazywał Bletchley Park kurą, która znosi złote jaja i nigdy nie gdacze.
You know that golden eggs and never cackled.
So when was it actually that you found out about it, that the Poles working at Bletchley Park were the ones who broke the Enigma code?
Kiedy dowiedziała się pani o tym, że to właśnie Polacy złamali szyfr Enigmy?
Well, I don't think that is strictly true.
Nie jestem przekonana, czy tak właściwie było.
I think the great thing that they did was to smuggle a machine to Britain.
Wielką zasługą Polaków było to, że udało im się przekazać samą maszynę szyfrującą do Wielkiej Brytanii i na tym polegał ich wkład.
And that was their great contribution.
W popularyzowanie wiedzy o polskich matematykach, co zapoczątkował generał Gustaw Bertrand w latach 70. ubiegłego wieku, zaangażowali się następnie nie tylko historycy, ale i wybitni politycy i działacze emigracyjni. W archiwum Polskiego Radia znajduje się wypowiedź z początku XXI wieku ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego, który udzielił takiej oto odpowiedzi na pytanie, dlaczego Anglicy tak długo nie informowali świata o złamaniu kodu Enigmy przez Polaków.
Prawdopodobnie sami używali Enigmy po wojnie jako doskonałego środka do przekazywania informacji ściśle tajnych i utrzymywali to w sekrecie. Teraz to już wszyscy o tym wiedzą, to można było i powiedzieć o tym, co myśmy zrobili.
Dziś coraz więcej świat wie o tej historii i o udziale w niej Polaków. Kilka lat temu Marek Grajek wydał książkę pod tytułem Enigma – Bliżej prawdy. Dlaczego w tytule jednak jest słowo bliżej, a nie cała prawda?
Klauzula tajności niektórych dokumentów została przedłużona na kolejne 25 lat. Mówimy o archiwach i brytyjskich, i amerykańskich, dlatego że Amerykanie po wojnie skopiowali bardzo dużą część archiwów brytyjskich dotyczących historii kryptologii i mają to także u siebie. Mówimy tutaj głównie o dokumentach tzw. Operacji TICOM, czyli operacji przesłuchiwania po wojnie przez oficerów kontrwywiadu alianckiego wziętych do niewoli oficerów niemieckich. No i prawdopodobnie gdzieś tam na brzegach tych wszystkich przesłuchań nadal jeszcze kryją się jakieś sekrety, które zasługują na dalszą ochronę. Metody opracowane przed wojną przez Polaków momentalnie po zakończeniu II wojny stały się największym sekretem zimnej wojny dla odmiany, bo te same metody służyły łamaniu szyfrów sowieckich. I stąd było to 30-letnie utajnienie.
Natomiast kiedy zdecydowano się już pokazać światu tą historię, Brytyjczycy i Amerykanie dołożyli starań, żeby pokazać jak najmniej prawdy. I w związku z tym pokazały się liczne publikacje, że jedynym wkładem polskim w złamanie Enigmy było to, że polski Żyd pracujący w fabryce, w której produkowano Enigmy w Niemczech, został z tej fabryki zwolniony z powodu swojego pochodzenia, wydalony do Warszawy, gdzie nawiązał kontakt z brytyjskim wywiadem, został wywieziony przez Brytyjczyków do Paryża. Tam dano mu do pomocy majstra Francuza i z jego pomocą rzeźbił model maszyny w drewnie. No oczywiście w takiej historii Rejewski nie mógł rozpoznać siebie i swoich dokonań, ani Rejewski, ani Zygalski. I w związku z tym ta końcówka ich życia upłynęła im na dramatycznych wręcz próbach wyprostowania tej historii. Cieszę się strasznie, że pisząc swoją książkę miałem możliwość wyciągnięcia ponad czasem ręki i do Rejewskiego, i do Zygalskiego i okazania im pomocy w tym dziele prostowania kłamstw historycznych. Oni byli fajnymi, normalnymi, wesołymi ludźmi. Jerzy Różycki kiedyś miał trudną rozmowę z własną matką. Matka go zapytała, chodzisz w dobrych garniturach, jeździsz sobie na wakacje co roku do różnych krajów europejskich, no widać, że tobie się fantastycznie powodzi, natomiast nie mówisz nic o swojej pracy. Czy ty kradniesz? Na co Różycki uśmiechnął się i stwierdził, wiesz mamo, w pewnym sensie tak, w pewnym sensie kradnę, ale nie tak jak myślisz, bo ja kradnę informacje. W tej chwili nie mogę powiedzieć ci ani słowa więcej na ten temat, co robię, ale zapewniam cię, że kiedyś będziesz ze mnie dumna.
Dumni możemy być i my. Tę dumę wzmacniamy w programie Pierwszym Polskiego Radia, przypominając historię polskiej Enigmy i wyczynu polskich matematyków Mariana Rejewskiego, Jerzego Różyckiego i Henryka Zygalskiego. Złamanie przez nich kodu niemieckiej maszyny szyfrującej Enigma to był decydujący wkład Polski w zwycięstwo aliantów w II wojnie światowej.